Teraz mamy trzy główne instynkty, jak tu widzisz. I pierwsze dwa są super proste, więc już Ci je pokazuję. Jest to oczywiście przetrwanie i bezpieczeństwo, czyli pierwsze rzeczy, o których myślimy, nad którymi się zastanawiamy, które są nam najbardziej potrzebne. I to w ogóle łączy się tutaj z piramidą potrzeb, którą Ci za chwilę pokażę, bo tu mam jeszcze taki ładny wykres, jak to się łączy z tym, żeby zarabiać więcej. Ale o tym za chwilę. Wracając do przetrwania i bezpieczeństwa. Każdy klient chce wiedzieć, że to, co kupuje, jest bezpieczne. To znaczy, że nie zainwestuje kasy w coś, z czego nie skorzysta. Po drugie, że przełoży się to na jego przetrwanie, czyli na lepsze pieniądze, na lepsze zarobki, na to, że będzie mógł sobie kupić jedzenie, będzie mógł sobie kupić lepsze ciuchy. I właśnie z tego wszystkiego zmierzamy do trzeciej rzeczy, czyli do trzeciego pierwotnego instynktu. I uwaga, jest to instynkt stadny. I teraz czemu stadny? No bo jak się zastanowisz, to szczególnie w dzisiejszych czasach ludziom brakuje tego społeczeństwa, w którym żyją. I teraz pomyślisz sobie, no jest przerąbane, nie? <laughs> Adrian, to jest bez sensu. Dlaczego? Bo są social media, bo możemy rozmawiać przez telefon, bo możemy komunikować się ze sobą przez całą kulę ziemską, a mimo wszystko twierdzę, że nie ma instynktu stadnego i jest brak tego stada w naszym otoczeniu. Czemu? No bo niestety, ale wszystko przeniosło się do internetu. Teraz bardzo rzadko ludzie się spotykają, bo też bardzo rzadko mają na to czas. Dlatego instynkt stadny i w ogóle odniesienie wszystkiego w Twoim marketingu do hierarchii stada, do istnienia w tym stadzie, do tego, jak człowiek funkcjonuje w społeczeństwie, będzie niesamowicie dobrze przekładało się na Twój marketing. Czyli krótko mówiąc,